Techno Podcast.
Polski Elon Musk chce wykupić Wykop. Wykop to jest taka znana polska platforma. Takie nagłówki, słuchajcie, krążą już w internecie w tym tygodniu. W zasadzie to jest bardzo świeżutki newsik, dosłownie z wczoraj. Kim jest ten polski Elon Musk? Oto już Wam tłumaczę. Jest to Rafał Zaorski, znany na rynku jako król spekulacji, który wsławił się ostatnio bardzo na YouTubie głównie, ponieważ w ostatnich tygodniach przeprowadził bardzo interesującą operację na kryptowalutach, na której zgarnął bagatela 10 milionów dolarów. No i słuchajcie, oto Rafał troszeczkę, jakby to powiedzieć, inspiruje się największym mącicielem kryptowalutowym na świecie, czyli Elonem Muskiem. I na Twitterze jakiś czas temu pojawił się taki wpis. Czy można kupić Wykop i za ile? Pyta Rafał na Twitterze. Dosyć podobną operację zastosował niedawno Elon z Twitterem. Czy Elon kupił Twitter, czy nie, to będzie w jakimś kolejnym newsie, ale tutaj rozmawiamy o panu Rafale. I słuchajcie, Zaorski złożył bardzo ciekawą propozycję właścicielowi Wykopu, ponieważ ta propozycja jest aktualna tylko do jutra, do 1 czerwca do godziny 8:00, więc jeżeli oglądacie to w formie skrótu na YouTubie bądź na TikToku, to zapewne już wiecie, czy pan Rafał jest nowym właścicielem Wykopu, czy nie. Co zapowiada Zaorski? Przede wszystkim rozwiązanie problemów użytkowników, którzy zgłaszali m.in. problemy z hashtagami.
Widać, że milionerzy, miliarderzy mają podobne zabawy i robią sobie podobne prezenty na Dzień Dziecka. No bo jeżeli do jutra jest ten termin, to pan Rafał postanowił zrobić sobie prezent na Dzień Dziecka i rzucić taką ofertę. No, jak znam życie, ta oferta zakończy się przejrzeniem platformy Wykop, podobnie jak Elon Musk, zauważy tam wiele botów, ten zauważy, że tam niestety te grabki albo ta piaskownica do końca mu nie leży, więc będzie się chciał z niej wycofać. Cena pójdzie 3 razy w dół.
Szukasz kursów online? Chcesz się rozwijać? Świetnie trafiłeś. iaro.edu.pl. Subskrybuj kanał Techno Podcast i bądź na bieżąco.